Łódź z pewnością nie jest miastem, które cieszy się w Polsce najlepszą opinią odnośnie do bezpieczeństwa. Tak bestialskie zbrodnie, jak ta ujawniona teraz, niestety tylko potwierdzają stereotypowe myślenie większości Polaków. Doszło tam do prawdziwej masakry, mężczyzna za dziesięć złotych spalił żywcem swojego kolegę. Łódź przez miliony Polaków postrzegana jest jako miasto wyjątkowo niebezpieczne i nieprzyjazne. Na taką opinię i utrwalony stereotyp wpływ miały między innymi liczne zbrodnie i wysokie statystyki przestępstw z dawnych lat. Ciężko jednak takie nastawienie zmienić, gdy w mediach po raz kolejny pojawiają się informacje o bestialskiej zbrodni. Właśnie udostępniona została kolejna wstrząsająca informacja dotycząca Łodzi. Zgodnie z doniesieniami sąd właśnie wydał wyrok w sprawie mężczyzny, który żywcem spalił swojego kolegę, a jego jedynym motywem było zaledwie dziesięć złotych. Łódź, spalił kolegę żywcem za dziesięć złotych Krzysztof K. trzydzieści sześć lat, swoją ofiarę, Ireneusza K. pięćdziesiąt sześć lat, znał od dawna. Choć różnica wieku była znaczna, mężczyźni świetnie się ze sobą dogadywali i bezproblemowo pracowali razem przy koszeniu trawników oraz malowaniu płotów. Wspólni znajomi zgodnie określali ich jako dobrych kolegów, pojawiły się nawet głosy sugerujące, że się przyjaźnili. Pewnego dnia niespodziewanie jednak doszło między nimi do poważnego konfliktu, który obydwoje potraktowali niezwykle emocjonalnie. Spotkali się na jednym z łódzkich osiedli, gdzie Krzysztof K. oskarżył kolegę o kradzież dziesięć złotych.
Mężczyzna z całym przekonaniem zaprzeczył, przyszły zabójca jednak nie uwierzył w tłumaczenia i doszło do bójki. Gdy starszy padł na ziemię, Krzysztof K., korzystając z okazji, złapał butelkę zawierającą łatwopalny płyn i oblał nim leżącego. Na końcu doszło do odpalenia zapałki i rzuceniu nią w miotającego się mężczyznę. Sąd w Łodzi wydał wyrok w sprawie zabójstwa, choć ogień bardzo szybko został ugaszony. Ireneusz K. nie przeżył, gdyż obrażenia były zbyt poważne. Krzysztof K. oskarżony został o zabójstwo ze szczególnym okrucieństwem i stanął przed sądem. Twierdził, iż podpalenie było przypadkowe, a rozpocząć się miało od zapalenia papierosa. Sąd mu nie uwierzył, a teraz mężczyzna usłyszał wyrok dwadzieścia pięć lat pozbawienia wolności. Oskarżony celowo, a nie przypadkowo, oblał pokrzywdzonego i celowo go podpalił. Działał ze szczególnym okrucieństwem, o czym świadczą wielki ból i cierpienie pokrzywdzonego. Tego morderstwa dopuścił się z błahego powodu, bo podejrzewał kolegę, że zabrał mu pieniądze, mówił sędzia Przemysław Zabłocki.